Dlaczego tak wielu świetnych przedsiębiorców, guru nieruchomości cały czas zachęca nas do flipowania i ciągłego biegania za pieniędzmi? Jak metoda jest dużo prostsza i przyjemniejsza. Wystarczy kupić jeden duży obiekt z inwestorem, przygotować go do potrzeb rynku, wydzielić jedno piętro do sprzedaży, chociaż dwa pozostałe zostawić do swojego własnego portfela. I następnie jedno piętro jest naszą gratyfikacją, która daje nam ponad 500 tysięcy złotych zysku. Następnie dwa pozostałe zostają na czysto, generując nam comiesięczny zysk i wzrastając na wartości każdego roku. Czy jest to trudne? Było cholernie trudne na początku, zanim nie zrozumiałem tego prostego schematu. Tego akurat jednego prostego schematu, że kieruj się zawsze prostotą. Nie utrudniaj sobie schematów, tak jak większość ludzi cały czas utrudnia. Nie o to w tym chodzi. Miej wspaniały dzień i podziel się opinią w komentarzu, co dzisiaj Ciebie blokuje, ponieważ ja jestem zwykłym, prostym chłopakiem, który kiedyś biegał za pieniędzmi, który myślał, że zgromadzi tak wielką kwotę, że będzie mógł żyć za to całe życie. A prawda była okrutna. Trzeba było stanąć przed zwierciadłem swojego ja, czyli przed lusterkiem i powiedzieć sobie, kim byłem i kim nie chcę być.